Czego Włosi zazdroszczą Polakom? Choć nie do końca tutaj chodzi w rozumieniu polskim słowa zawiść czy zazdrość, ale bardziej chęć posiadania. Ano chodzi o jagody i maliny. Tam jest zbyt ciepły klimat na to, żeby posadzić i żeby rosły, żeby się utrzymały jagody czy też maliny. I ja często podróżuję Włochy, Polska i pytają mnie różni <laughs> znajomi, czy mógłby mi po prostu przywieźć. Oni zapłacą duże pieniądze. Powiem Wam ciekawostkę z hotelu Armani w Milano, po polsku Mediolan. 40, o ile pamiętam dokładnie, 5 euro zapłacił szef kuchni mojemu znajomemu za kilogram jagód chyba wtedy, ale pamiętam, że też kupował maliny. Tam i po prostu nie ma. Oni pragną tego, jak babcię kocham. Kuchnia włoska, jak wiadomo, jest najlepsza. Specjały kuchni włoskiej znane są na całym świecie i oni lubują się w takich rzeczach. We Włoszech tego nie ma. Ja gdy jestem w Polsce, a są jagody, przyjeżdżam sobie na taki chill out do lasu z moją 16-letnią dziewczyną i po prostu hasamy sobie <laughs> po lesie. Polecam. Ucieczka od cywilizacji, od tego całego zgiełku, od tej wrzawy. Jak już pewien okres w życiu osiągniesz jakiś tam status, to odbijasz od ludzi, a w szczególności od toksycznych ludzi. Pozdrawiam serdecznie z Polski.